Dzisiaj sprawdzimy, czy emerytura w Wielkiej Brytanii w rzeczywistości jest coraz gorsza, czy może jest coraz lepsza i porównamy to w bardzo fajny sposób, bo porównamy wysokości emerytury w Wielkiej Brytanii do wysokości emerytury w Polsce z ostatnich 20 a nawet 30 lat. To jest jedyny indykator, który jest w stanie nam wskazać. Obok, znaczy się, dodatkowych takich indykatorów, jak to, co możemy kupić za taką emeryturę i kiedy ją dostaniemy, i ile lat musimy na nią pracować, bo to przecież są wysokie wieki emerytalne. Ale żeby nie przedłużać, przechodzimy dalej. Zobaczmy tutaj, co się dzieje. W 2007 roku w Polsce minimalna emerytura wynosiła 597 zł. Tak, tutaj wychodzi z tych danych. Ja nie jestem w stanie yy, dokładnie każdego roku sprawdzać, czy się te dane yy, różnią, czy nie, znaczy się, czy są dokładne co do centa, co do złotówki. Yy, one się w większości różnią, bo sprawdzałem yy, wszystkie się yy, właściwie zgadzały, nie, ale nie sprawdzałem wszystkich dokładnie, ale wszystkie, które sprawdzałem, to się yy, nie różnią. No i zobaczmy. Tutaj mamy rok 2006-2003. Ile wynosiła emerytura w Polsce minimalna w 2003 roku? W Polsce minimalna emerytura w 2003 roku wynosiła 552 zł i 64,63 grosze. I to jest bardzo ważne. Dlaczego to jest bardzo ważne? Bo od tego będziemy sprawdzać azymut. Czy w Wielkiej Brytanii w rzeczywistości jest ta nędza i w Polsce jest coraz lepiej, jeżeli chodzi o emerytury? No to zobaczmy. W Polsce w 2003 roku emerytury dostawało się 523 zł, co to oznacza? Ile to było? Proszę bardzo, wtedy fund oscylował w granicach 6 złotych, no w 2001 roku był po 540, potem do 2002 tu mamy w 2003 był po 5,96, no ale też był po 660, prawda 666 w 2003 roku, tak? Czyli ten 2003 rok, tak trzeba rozumieć, że to było około 650 prawda? Więc jeżeli weźmiemy ten kalkulator tutaj w Polsce i weźmiemy te 523 zł razy 6, przepraszam, podzielić 523 podzielić na 6, 53, to na wtedy emerytura w Polsce minimalna miesięczna wynosiła 80 e, e, funtów. Proszę sobie wyobrazić, że wtedy minimalna emerytura w Polsce w 2003 roku wynosiła 80 funtów, przy tamtejszym kursie, który był bardzo wysoki. Tak? Bo trzeba zrozumieć, że potem ten funt bardzo mocno wybił do 8 zł. na chwilę, proszę bardzo, tutaj, prawda? Do 8 zł. E, tu było 7,30 w anomalii, aż doszedł do 8 zł. na chwileczkę. E, to były takie anomalie, no ale wtedy no, funt był bardzo mocny, 7-8 zł. dochodził do takich właśnie e, poziomów. E, tutaj był po 6, no i potem się zapadł do 4 zł, prawda? Spadł z 8 na 7, na 6, na 5, na 4. Proszę bardzo, no taka jest rzeczywistość, tak, tutaj. Proszę bardzo, tutaj 8 zł chwilowo w 2004, prawda? W 2003 jeszcze, no to jeszcze tutaj był prawie po 7, prawda? Chwilowo, tak? I on spadł, tak? Do 4 złotych z 8 na 7,654. No, dawano 399 złotych po 8 latach, znaczy się po, tutaj po 4 latach. W 4 lata spadł 50% z 8 zł na 4 zł. No ale my sobie tu liczymy po 6,50, no i po 6,50 nam wychodzi, że to wtedy było 80 funtów. Gdybyśmy policzyli po 7 byłoby jeszcze mniej, no ale liczymy po 6,50, bo też były jeszcze niższe poziomy, ale ile wtedy wynosiła, wynosiła minimalna emerytura w Wielkiej Brytanii? Otóż minimalna emerytura w Wielkiej Brytanii wtedy wynosiła 77 funtów i 45 centów, ale tygodniowo! Tygodniowo, prawda? W Polsce to było 80 przy tamtym kursie, no, lub m, mogłoby być nawet 77 y, przy tamtym y, wyższym kursie. Tak? Co to oznacza? Że tak, już tego nie będziemy obliczać, bo to będzie za nudne, że wtedy emerytura wynosiła w Polsce tyle co 4,3 emerytury w Wielkiej Brytanii. Tak? Przepraszam, we Wielkiej Brytanii była emerytura o 4,3 razy wyższa, tak? Czyli emerytura w Wielkiej Brytanii była 430% wyższa, 330% netto, bo to są tygodniówki, więc 4,3 weźmiemy, prawda? To jest dużo, tak? Czyli. Emeryt w Polsce minimalnie dostawał 80 funtów, yy, 4 razy mniej, przepraszam, 4,5 razy mniej właściwie, tak? 4,5 razy mniej. A jak jest dzisiaj? Jak jest dzisiaj? Prawda? Tutaj mamy potem jak ta emerytura zwiększała się, ja potem to pokażę, ale jak jest dzisiaj? No, dzisiaj minimalna emerytura w Polsce to 1000, proszę bardzo, tutaj mamy 1878 funtów, tak? E, złotych, przepraszam, złotych brutto, czyli 1709 netto. Ile to jest 1709 netto? E, policzymy sobie tutaj e, na euraski, sobie policzymy, bo w euro będziemy liczyć. I proszę bardzo, to jest e, około 400 euro, tak? czyli minimalna emerytura w Polsce to jest 400 euro, a w Wielkiej Brytanii to jest minimalna emerytura w Wielkiej Brytanii, minimalna emerytura na dzień dzisiejszy to jest około 1000 miesięczna minimalna emerytura, no bo tam się liczy tygodniowo, więc jak sobie to policzymy, no to wychodzi około 1170 euro, tak? 1170 euro. A 1170 euro, proszę bardzo, sobie tutaj weźmiemy kalkulator specjalnie, liczę tak, żeby Państwo widzieli, ja wiem, że to jest nudne, ale żeby się nikt potem nie przyczepił, prawda, żeby to zostało dla przyszłych pokoleń, żeby oni to wiedzieli, prawda, bo dane mogą zniknąć, ale też są manipulacje, ja tutaj na matematyce wszystko pokazuje. tak, czyli patrzcie, 1170 euro i to jest minimalna, zarazem maksymalna i podstawowa emerytura Wielkiej Brytanii, tak, Czyli yy, wszyscy taką dostają, nikt nie dostaje większej, chyba że to są jakieś tam, nie wiem, policjanci czy tam, yy, na no, loni wiek emerytalny nie mają tak szybkiego jak w Polsce. Yy, no, taką dostaje większość społeczeństwa lub ewentualnie to, co sobie dodatkowo zbiorą. Tu mamy 1170 i podzielimy to na 400 eurasków naszych. Ile nam to wyjdzie? Proszę bardzo, 2,92 raza, tak? Czyli. Tam mieliśmy około 4,3 tak? i to się totalnie zapadło do 2,92 razy, prawda? Czyli wcześniej emerytura w 2003, 2004, 2005, tutaj na tym kursie, potem to, się, potem to skrajnie zmalało, no bo proszę bardzo, Fund Brytyjski zapadł się do 2008 roku aż do 4 zł, prawda? A w 2008 roku, yy, gdzie mamy 19, ja zaraz znajdę, a w 2008 roku, 6, 7, minimalna, a tu mamy, dobra, 7 mamy rok, minimalna emerytura w Polsce wynosiła 597 zł, czyli 600, pewnie wynosiła około 630 zł w 2003, 630 zł, 650 zł w 2003, trzecim w 2003 w 2003 2007 w 2008, to, to 150 było funtów, prawda miesięcznie, tak, czyli wiecie, ona, ona wzrosła do 2008 roku w funtach brytyjskich z tych 80 do 150, no w 4 lata w 4-5 lat licząc w funtach brytyjskich Polska minimalna emerytura wzrosła prawie 100% w 4 lata. To było dużo, bo czemu? Bo funkcja zapadł, prawda? Tak to właśnie działa, ale wracając teraz do tego tematu naszego głównego, to proszę zobaczyć, jaka tu jest sytuacja. Eee, tu mamy, gdzie my to mamy? Mamy tu eee, ratio emerytalne zapadło się eee, mocno Tak? z 4,3 na 2,92. I teraz zadajmy sobie pytanie, co się będzie działo w następnych, szanowni państwo, latach. Czy ta nędza emerytalna jest teraz, czy ona dopiero przyjdzie? No i teraz ważne jest powiedzenia, że nie, nie dość, że ta odległość zmieniła się minimalnej emerytury do minimalnej brytyjskiej emerytury, to w Wielkiej Brytanii trzeba więcej pracować na tą emeryturę, prawda? Trzeba więcej pracować, tak? Czyli żeby dostać. Znaczy teraz mamy 292 więcej dostają, prawda? Żeby dostać te 2,92 minimalnej emerytury więcej od minimalnej polskiej emerytury trzeba pracować 35 lat. Jeżeli chce się zabrać tą emeryturę ze sobą i, i czeka się na nią aż do 67 roku życia na dzień dzisiejszy, a potem 68. Tak, a w Polsce kobiety już dostają w wieku 60 lat, a mężczyźni tam tam rok, dwa szy szybciej niż mężczyźni w Wielkiej Brytanii w wieku 65 lat. Co prawda, składki są gigantyczne na działalności gospodarczej, a to już jest druga sfera, prawda? Szanowni Państwo, zaraz powiem coś, co jest bardzo ważne, więc zaczekajcie na mnie, bo ja ch chciałbym wziąć swojego ukochanego łyka kawy. A Państwa zapraszam do subskrybowania, do klikania łapecze w górę, do merytorycznego komentowania no i do rozpowszechniania tego filmu. Niech uczniowie pokazują ten film swoim nauczycielom, nauczyciele swoim uczniom. Niech, szanowni państwo, studenci pokazują, na uczelniach dyskutujmy. Niech studenci pokazują swoim wykładowcom, a wykładowcy niech pokazują swoim studentom. Proszę bardzo, pozwalam. I w tym momencie biorę swojego ukochanego łyka kawy. Okej. Okay. 292. Ale widzicie, na te 2,92 to oni dzisiaj muszą pracować 35 lat, a kobieta w Polsce wystarczy, że sobie popracuje 20 lat. OK? Więc. Ta nędza emerytalna już tam jest. Ja nie mówię, że w Polsce jest high life. No, ale. Żeby dostać te 2%, kiedyś była ta emerytura 4,3 razy wyższa, minimalna, dzisiaj jest tylko 2,92 razy wyższa na rękę, na rękę, nie liczymy brutto na rękę, ale żeby dostać te 2,92 więcej kobiety na dzień dzisiejszy muszą pracować do 67 roku życia, a nie tak jak w Polsce, do 60. No i 35 lat, a nie 20, bo w Polsce kobieta dostaje emeryturę już po 20 latach pracy, a w Wielkiej Brytanii trzeba harować 35. Ok? I to jest gigantyczna różnica. Więc tam jest. Nie jest ok, prawda? Jest źle. No jest źle. Bo właściwie, jeżeli pod kątem kobiety sobie popatrzymy, no to polska kobieta, która ma, dzisiaj ma 60 lat, dostaje minimalną emeryturę, ale ona może sobie pójść też jeszcze do pracy, dalej przecież, tak? Czyli może dostawać minimalną to polską emeryturę nędzna, bo nędzna, bo 1700 zł na rękę powiedzmy około, ale w Polsce jeszcze jest 13 i 14! Szanowni Państwo, a w Wielkiej Brytanii nie ma 13 i 14. Tak, nie ma żadnych trzynastych, czternastych miesięcznych emerytur. No i jeżeli sobie teraz dodamy tą trzynastkę i czternastkę, czy ona je będzie, czy jej nie będzie, no to wtedy tam minimalna emerytura, no bo 1700 podzielić na 12 to tam 150, to nawet trzeba, to jest około, minimalna emerytura w Polsce to jest około 1950 zł, bodajże, prawda? Czyli 458, szanowni państwo, euro, a. To oznacza, że 458 i tu mamy kalkulatorek, tak? Proszę bardzo, 1170, tak? Czyli 1170 na 400 podzielić, szanowni państwo, na 450, to ile to jest? Voilà! 2,6, szanowni państwo, czyli emerytura dzisiaj w Polsce minimalna jest. Jest na takim poziomie z 13 i 14, że brytyjska emerytura jest tylko wyższa o 2,6 raza, a fund dzisiaj dołuje, więc jeżeli sobie trochę bardziej podołuje, jest bardzo wysoko oprocentowany, to znaczy, że dzisiaj brytyjska emerytura, która jest 7 lat później, zaraz będzie 8 lat później dla kobiet, dla mężczyzn to tak nie za bardzo, bo mężczyźni w Polsce w wieku 65, a nie 60 i muszą wypracować 25 lat, ale tu dalej nie jest 35. Proszę bardzo, 2,49 raza tylko, tak? Jest większa minimalna emerytura w Wielkiej Brytanii, ale trzeba harować, na 35 lat, 67 rok życia, zaraz wszyscy 68, tak? 2,49 raza tylko, nie 4,5 raza! Więc ta odległość przez 20 lat, szanowni państwo, zmniejszyła się o ile? O połowę. Ale to jest tylko minimalna emerytura. A znaczna część Polaków, wiecie, minimalną emeryturę dostaje, nie wiem, tam 30-40% polskich emerytur, ale następne 40% dostaje na przykład emerytury w okolicach, wiecie, 2700 zł, na przykład na rękę, nie? Albo 3000 zł, mają nawet emerytury, mają na poziomie 3000 z 40. Procent społeczeństwa, no i 20% ma takie pewnie wysokie, wysokie, że mają wiecie po 7, 8, 9, 10 tysięcy, tak? Więc 40% społeczeństwa. Na 40, o 40% społeczeństwa ma mniej więcej minimalną lub mniejszą, prawda? Bo też są jakieś takie skrajne przypadki. Następne 40% społeczeństwa ma mniej więcej 3 tysiące na rękę. I jeżeli weźmiemy to 3 tysiące na rękę, szanowni Państwo, to 3 tysiące na rękę, no to 3 tysiące. Dzisiaj złotych, e, proszę bardzo, 3000, raz, 2, 3, to jest 704 euro. 704 euro. Szanowni Państwo, jeżeli weźmiemy te 1170, ale załóżmy, że trochę fund się y, skurczy i będzie 1149, bo to się dzisiaj dzieje. To się dzisiaj dzieje. 1149, tak? 1149. Podzielić na ile, Szanowni Państwo, 704 euro, 700 yy, podzielić na 704 euro równa się tylko 1,63 raza, Szanowni Państwo. Brytyjska emerytura, bo w Wielkiej Brytanii, bo Bry, polska emerytura, jest inna niż brytyjska, bo u nas różne ludzie dostają emeryturę, a tam dostaje każdy taką samą. I tyle. Wiecie, jest jak w Holandii też macie to AOW. Mieszkasz w Holandii i pracujesz po tam 15 roku życia przez 50 lat, to, to dostajesz AOW. W Norwegii też jest tam coś takiego mniej więcej, nie, że żyjesz, to dostaniesz, prawda? Jeżeli mieszkasz w kraju 50 lat, no to dostajesz po prostu emeryturę tam minimalną, nie? Tam 1000 euro, czy tam 1200 euro. I teraz Szanowni Państwo, i teraz mamy sytuację, w której 40% polskiego społeczeństwa ma emeryturę. W Wielkiej Brytanii emerytura jest tylko o 63% wyższa. O 60, czyli 1,63%. 1,63%. A teraz rozwalę system. Rozwalę ten system teraz, znaczy nie ja to po prostu zrobię, zrobi fund brytyjski i system emerytury w Wielkiej Brytanii i to, co się dzieje. Jeżeli, szanowni Państwo, będzie taki sam algorytm, taki sam algorytm, jak przez ostatnie 22 lata, od, jako 2003 roku, to co się stało? Przez 23 lata, emerytura w Wielkiej Brytanii minimalna, skurczyła się mniej więcej średnio, prawda, wiecie, 2 do 2, do 2, nie, czyli dwa razy wyższa jest, no tu mamy 1,63 dla 40% społeczeństwa, dla minimalnej emerytury mamy tam 2 ponad, ile tam, 2,5 około, prawda, czy tam 2,9, 2,9 rzeczywiście tak, eee... ale jeżeli tak dalej pójdzie, jak przez ostatnie 22 lata, to, szanowni państwo, no, jeżeli o połowę się urznęła ta emerytura, ja nie mówię, że tak będzie, ale jeżeli będą takie same trajektoria, taka sama matematyka, to tutaj 40% społeczeństwa tego. Czyli nie te 20% najbogatsze, która ma nawet wyższe emerytury niż w Wielkiej Brytanii, bo 20% polskiego społeczeństwa, ci wszyscy policjanci, prawda, sędziowie, prokuratorzy, prawda. I dużo ludzi, którzy po prostu dużo pracowało, bo są też tacy ludzie, po prostu emerytury nie pobierali, pracowali na przykład do 70 roku życia, nie? Czy 75 i mają emerytury, tam po 10-15 tysięcy też są tacy. No ale generalnie emerytury są wysokie dla wielu ludzi, dla wielu tych służb, prawda, oni mają bardzo wysokie emerytury, mają po 15 tysięcy złotych, 10 tysięcy złotych na, na rękę. No to te 20% społeczeństwa Ale 40% społeczeństwa Jeżeli dojdzie do tego Emerytura będzie szanowni państwo 0,8 Brytyjska Czyli co, co? to znaczy? No bo o połowę Zapadła się emerytura brytyjska do polskiej Powiedzmy Tego 40%, Tego przedziału 40% No ale jeżeli znowu się zawali o połowę To ile to będzie szanowni państwo? Brytyjska emerytura będzie niższa niż w Polsce dla tych 40% społeczeństwa. Do minimalnej emerytury będzie inaczej, bo tam ile było? 2,9, prawda? 2,9. No to o połowę 2,9 na pół to ile tam jest? 1,45, prawda? 1,45, tak? To tak. Wszyscy ci z minimalną na tych samych trajektoriach, jak się zmienią trajektoria co innego, ale na tych samych trajektoriach co przez ostatnie 22 lata, jeżeli będzie to samo, szanowni państwo. To minimalna polska emerytura będzie tylko... brytyjska emerytura minimalna, od polskiej minimalnej będzie o 45% wyższa, tylko tylko, że na tamtą trzeba będzie pracować 35 lat, na Polską 20 kobiety i tamta będzie w wieku 68 lat, a Polki będą w wieku 60, mężczyźni w wieku 65% na tych samych trajektoriach na tych samych trajektoriach, które były przez 22 lata. Czy tak będzie? to my tego, szanowni państwo nie wiemy, przez 25 lat może zdarzyć się bardzo dużo rzeczy, prawda? Ale no tak to jest no, szanowni państwo, i dlaczego mówię i mówię i będę, szanowni państwo, mówił A każdy, kto próbuje to zakłamać, jest szkodnikiem, jest, jest szkodnikiem dla naszego narodu, dla naszego społeczeństwa, jest szkodnikiem dla naszych dzieci, szanowni państwo, dla naszych wnuków, dla naszych rodzin i dla nas samych. Jest szkodnikiem. Jeżeli ja naprawdę mówię, że dzisiejsi 40-latkowie Wielkiej Brytanii będą za 20 lat nędzarzami, to znaczy się za 27 lat, bo dzisiejszy 40-latek Wielkiej Brytanii będzie musiał pracować na dzisiejszych trajektoriach jeszcze 28 chorych lat, to jeżeli ja mówię, że dzisiejsi 40-latkowie Wielkiej Brytanii Polacy będą nędzarzami wielu z nich, za 28 lat? To jest to niestety prawda, bo my mamy nędzne emerytury w Polsce, szanowni państwo. No przecież, no przecież jeżeli ktoś dostaje minimalną emeryturę w Polsce 1700 zł, to jest, no to jest nędza, nie? No chyba, że wiecie, ma dużo oszczędności, trzy mieszkania i tak dalej, tak? bo działalności gospodarcze tyle właśnie dostają w Polsce. No to jest nędza, nędza. No i teraz jest pytanie: gdy już dotrzemy do sytuacji, w której polska i minimalna emerytura się zrównają, czy to będzie w skali świata to samo co dzisiaj, czy to będzie taka nędza jak dzisiaj 1700 zł, nie? Chodzi o to, to nie do końca my wiemy, choć wiemy, choć nie do końca wiemy, bo w, oczywiste jest, że Polska się jakoś skrajnie nie rozwija, to jest kłamstwo, że nie wiadomo jak się to po prostu. Grecja się cofnęła do nas i Wielka Brytania stoi w miejscu, a właściwie też się cofa, tak? Polska się jakoś skrajnie dobrze nie rozwija, to wiecie, budują się rzeczy i tak dalej, z drugiej strony, jedne się burzą, rozpadają, prawda? Yy, znikają, prawda? miasteczka się wyludniają, jedne się budują, drugie nie, prawda? B jedne bloki się zapadają, prawda? Yy, no tak to właśnie wygląda w tym świecie, drugie, drugie się buduje. Yy, yy, to jest tak, ale to jest replacement, nie? To jest ewentualny replacement, tak? No, wiecie, no w 1990 roku jest pytanie, czy Polska się rozwijała? No, jeżeli się zamknęło wszystkie fabryki i teraz w zamian tych fabryk są inne miejsca pracy, czy Polska się rozwinęła? Nie, po prostu w to miejsce mamy inne miejsca teoretycznie pracy, gdy tak z boku spojrzeć, prawda? Oczywiście są to inne miejsca pracy, czy one są lepsze, gorsze? Wiecie. Różnie na to spojrzeć można, no tamte były ciężkie, prawda, bo to heavy było industrii, prawda, stocznie, nie stocznie, prawda, to było ciężkie. No, różnie można na to spojrzeć, ale yy, jedno jest, szanowni Państwo, pewne. Nędza emerytalna, czy my będziemy razem w nędzy z Brytyjczykami? No bo to jest oczywiste, że jeżeli dzisiaj ktoś dostaje 1700 zł i z tego musi wyżyć w Polsce, to jest to nędza, nie? To jest nędza, jeżeli ktoś wiecie, jeżeli jest mamusia i tato, oni mają po 4000, to coś... Ale tak to jest generalnie nędza, prawda? No to jest nędza. I teraz jest pytanie, czy te jak te emerytury one się złączą, yy, wartościowo za 20 lat przy tych trajektoriach, czy to będzie po prostu taka nędza jak dzisiaj, yy, czy to będzie taki średniaczek? Jedno jest pewne, szanowni państwo, tak się dzieje. Brytyjska emerytura to już nie jest nic fajnego i to jeszcze dzisiaj, jeżeli ktoś wiecie, ma 60 lat, mieszka w tej Wielkiej Brytanii, 55, no to jeszcze tam się załapie na jakiś z tego tam zysk. Rozumiecie, czy jak ktoś ma 60, no to dopiero za 7 lat dostanie, nie za 8, prawda. nie za 7, a jak ma chyba ktoś mniej niż 60 czy tam 58. Jeżeli ktoś ma mniej niż 58, to już za 8 lat dopiero dostanie. Prawda? Więc wiecie, jeszcze jacyś tam ludzie, którzy mają dzisiaj po Polacy, którzy jeszcze mieszkają w Wielkiej Brytanii, prawda? Na wieku 60 lat i jeszcze będą pracować przez 7 lat, przez jakieś tam 50 lat może na tych emeryturach będzie im tam lepiej. Ale za 20-25 lat czy za 17 lat to już jest finito, szanowni państwo, finito! Finito! A jak ktoś ma dzisiaj 40 czy 45 lat, to jest właśnie ten okres. To jest właśnie ten. Jak ktoś ma dzisiaj, szanowni państwo, w Wielkiej Brytanii 40-45 lat. No to, to właśnie będzie prawdopodobnie tak. I pamiętajmy, że mężczyzna, który ma dzisiaj 40 lat, może przyjechać do Polski. I w 25 lat wypracuje sobie polską minimalną emeryturę. Plus dostanie potem jeszcze z Wielkiej Brytanii tą emeryturę, którą sobie dzisiaj wypracował. Czyli będzie miał dwie emerytury. Kobieta, która ma dzisiaj 45 lat, jeżeli przyjedzie do Polski, przez 20 lat może sobie wypracować emeryturę, w wieku 65 lat ją dostanie. Jeżeli ma dzisiaj kobieta, kobieta w Polsce, kobieta w Wielkiej Brytanii, polska kobieta w Wielkiej Brytanii. Jeżeli ma dzisiaj 48 lat, ona w Wielkiej Brytanii dostanie dopiero za 20 lat emeryturę. I przez te 20 lat w Polsce sobie może wypracować całą minimalną jedną. Ja nie mówię, żeby to robić czy nie robić, no ale szanowni Państwo, ja tylko mówię, co się dzieje, co się stało i co się stanie zapewne. A kto sobie jakie decyzje podejmie, to jest jego sprawa. Ale jedno jest pewne. To jest wszystko matematyka, która na nim kłamie. Jak matematyka kłamie to, że ktoś, szanowni państwo, próbuje zakłamywać sytuację gospodarczą czegoś, tego i owego, to już tego sprawa. No, ale jeszcze większa sprawa jest tego, który w to wszystko wierzy. Dlatego ja pokazuję na liczbach, na liczbach, a nie z gęby, szanowni państwo, żeby to było sprawdzalne. Zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, wysyłajmy, pokazujmy, szanowni państwo, nie cieszymy się, że Wielka Brytania no, się tam nie rozwija zbytnio i tak dalej, i tak dalej, bo to nie, nie jest nic fajnego, jeżeli jakaś gospodarka no, po prostu cofa się do Twojego nędznego poziomu yy, Czy też stoi i po prostu tylko my tam człapiemy sobie tip topkami po kawałeczku, prawda? Bo w rzeczywistości cały świat się rozwija. Cały świat się rozwija, szanowni państwo, i od Polski się w części świata cztery razy bardziej rozwija. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!